Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Właśnie sobie z Różą tutaj siedzimy na łóżku i oglądamy bajkę na laptopie, bo przyjechali. Słuchajcie, przyjechali. No przyjechali w końcu i w końcu będę miała salon. Tak się cieszę, że nie macie pojęcia. I właśnie zobaczyłam, że ten pan, który przyjechał, on ma jakąś w ogóle inną wyrzynarkę i on te panele tnie, trzymając je normalnie w ręce na dworze w powietrzu. Ja tego wcześniej nie widziałam, wiecie, bo nie zaglądałam tam za bardzo, jak oni to robili. Ale idzie to bardzo szybko. Mi się wydaje, że za godzinę będzie zrobione. Spóźnili się oczywiście, ale słuchajcie, to nie jest ważne. Ważne, że w końcu przyjechali. Także teraz kończą to, czego ja nie mogłam dociąć na dole. Będą kłaść listwy. Ja już tutaj też mam listwy. Zaraz Wam pokażę, już tutaj właśnie wnieśli te listwy. To są takie i będę miała w końcu tutaj wykończoną tą sypialnię też. Boże, tak się cieszę, nie macie pojęcia. No i jeszcze u chłopaków brakuje takich dwóch kawałków listwy. Z tym, że chciałam dzisiaj zamówić biurko dla Dawida i wydaje mi się, że możliwe, że będzie trzeba listwę w jednym miejscu oderwać, bo szafa nie zmieści się koło tej szafki, na której on ma książki, te swoje wszystkie tam drobiazgi trzyma. Zmierzyłam metrówką i wychodzi tak na styk, więc nie wiem, jeżeli w którymś miejscu będzie nierówno, a ten dom jest trochę nierówny, no to ona się może nie zmieścić, także zobaczymy. Zaraz się przeniesiemy na dół, bo oni przyjdą tutaj robić. E, zaraz też poodsuwam tutaj, co się da, żeby już mieli dostęp do tych wszystkich krawędzi. No nie nagram. Najgorszy moment na nagrywanie sobie wybrałam. Zamówiłam dzisiaj przez internet rolety. E, zamówiłam, co jeszcze? Drążek rozporowy zamówiłam. Także będę tutaj, jutro to wszystko przyjdzie, bo zamawiałam na Amazonie, a płacę za Prime, więc będę miała wszystko na drugi dzień i wtedy jutro pewnie też będę nagrywać jakiegoś vloga, jak ogarniam coś tam jeszcze dalej. No nie, Róża? A Róża tutaj ogląda tą bajeczkę i jest tak zainteresowana. No świnka Pepa, wiadomo. Znudziła ci się bajeczka? Stęskniłaś się za zabawkami swoimi? Ale pięknie.
O, ale minka. Mieliśmy tutaj mały dramat, mama jest osmarkana. O, tak, jeszcze bardziej mamo osmarkaj. Bo Róża chciała patrzeć, jak panowie robią, a panowie robią jak teraz? Cit, cit. Tak? Sprayem robili cit, cit. Psik, psik robili sprayem i dzieci nie mogą tego wąchać. O, jakie nieszczęśliwe dziecko. Ojej. Trochę jej podcięłam dzisiaj tą grzywkę, bo już miała taką długą, ale bałam się podciąć za bardzo, zanim pójdę z nią do yy, fryzjera, żeby nie miała, wiecie, tak na prosto obciętej, takiej krótkiej, żeby nie wyglądała głupio. Wysmarkamy nosek chyba, tak? Listwy już są na miejscu, tylko że niestety są na nich takie naklejki i muszę je pozdzierać. Także teraz się tym zajmę i będę naprawiać ten tył od komody, który mi dzieciaki wyrwały dosłownie, bo mi włazili, chowali się, szaleli. Muszę to wyczyścić, bo jest brudno od kleju. Chodź. Chodź, idziemy. Takiego bałwanka chcesz? No, to są kosiarki. Ach, światełka tutaj mrugają. Chodź, idziemy kleju szukać, chodź. Musimy zapytać kogoś, bo ja nie mam pojęcia, gdzie to może być. Ale fajny, zobacz. Ma dzwoneczki. Zobaczcie, jakie ładne, sztuczne drzewko. No ale cena, hm, cena już nie taka ładna. Zobaczcie, to, to jest piękne. Wyobrażacie sobie, jak to musi wyglądać w ogrodzie wieczorem? Wow. Zobaczcie, szyszki sześć funtów. Ale to można sobie do lasu pojechać i nazbierać. Bez sensu za takie coś płacić. Słuchajcie, zapatrzyłam się. Róża. Boże, mam nadzieję, że nikt tego nie widział. Chodź, musimy zaparkować to. Boże, słuchajcie, ja chodzę, oglądam pierdoły, a dziecko po sklepie jeździ. Jezu, jak to się nazywa, ale się zestresowałam. Wiem, że jest odłączona ym, z kosiarką. Róża, zostaw te kosiarki. Nie, idziemy, idziemy. Daj rączkę. Daj mamie rączkę teraz.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami w kolejnym dniu. Wczoraj już nie nagrywałam, bo jak zwykle życie mnie <laughs> przerosło, więc znowu będzie to taki vlog posklejany z dwóch dni, a może i nawet więcej. Chociaż myślę, że skończę go już dzisiaj, żeby po prostu spróbować Wam go wrzucić, żeby wieczorem był już na YouTubie. W ogóle nie wiem, co jest dzisiaj z moimi włosami, ale strasznie się elektryzują. Nie mam pojęcia, co się z nimi stało. Wyglądają strasznie i użyłam już sobie serum, a i tak są po prostu jakieś takie napuszone. Tutaj z tyłu są jeszcze mokre, bo je myłam, ale po prostu chyba mam dzisiaj taki typowy bad hair day. Chyba zrobię sobie po prostu warkocz albo kucyka, bo nie ogarnę ich dzisiaj, nie wiem, co się dzieje. Ja sobie poszłam pod prysznic, a w tym czasie Róża postanowiła pobawić się w wykopaliska i zobaczcie, co zrobiła. Jest to oczywiście moja najdroższa, <laughs> najlepsza paletka, ale jest już trochę stara, więc <clears throat> zobaczcie. Także dużej szkody nie ma. Nie wiem, czy jeszcze coś tutaj dam radę z nią zrobić, <laughs> czy dam radę ją jakoś uratować. A śmieję się, że bawiła się w wykopaliska, bo wczoraj dostała jajko niespodziankę i był w niej taki dinozaur, to jest szkielet dinozaura, także może mały archeolog rośnie. Oczywiście ubrudziła ściany, ubrudziła cała siebie, ale już <laughs> ogarnęłam to wszystko. No to jest chyba znak, że jednak trzeba zainwestować w jakąś nową paletę. Mam tutaj ostatnią dynię. Jeżeli oglądacie moje vlogi, to wiecie, że przywieźliśmy sobie dynię farmy dyń. Ja wcześniej miałam właśnie kupioną tą jedną i muszę teraz sprawdzić, czy ona jest jeszcze dobra, bo minęło trochę czasu, a Dawid zaczął mi te wszystkie dynie rozkrawać i po prostu w momencie, jak zauważyłam, że zabrał się za tą, to było już za późno. Co jest, szkodniku? Chcesz baję oglądać? Wiecie co, ja nie wiem, czy ona jest tylko tutaj tak z wierzchu nacięta, czy on doszedł do środka, także zaraz ją sobie rozetnę i zobaczę, czy ona się jeszcze będzie do czegoś nadawała. I w ogóle najpierw muszę ją umyć chyba, bo jest strasznie brudna. Zobaczcie, dynia jest ok. Jestem trochę w szoku, bo byłam przekonana, że będzie już zepsuta, ale jest w jak najlepszym porządku, także dzisiaj będę gotować zupę z dyni. Co się dzieje? Idziemy sobie właśnie na spacerek. Wózek jest z Arkos. Mówię już zawczasu, bo może ktoś będzie pytał. Słuchajcie, tak jej się spodobał. Wiecie, co ona dzisiaj zrobiła? Ja się budzę w środku nocy o trzeciej godzinie, a Róża sobie wstała i chciała wózkiem jeździć. Jest tak podekscytowana tym wózkiem. Co jest? Dawid nas dogoni, wiesz?
Jest tak podekscytowana tym wózkiem, że cały czas wyciąga mnie na dwór. Co tam się stało? A pokaż, kogo ty tu wieziesz w tym wózku. Co tu masz za zwierzaki? Pokażemy. Jest bóbr, kaczka i jest też renifer, którego kupiłam w B and Q. Zobaczyła go na wystawie i nie chciała oddać. Tak? Wiesz co, mama ci chyba troszkę wyżej jednak weźmie tą rączkę. Gołąbek jest?
Papa,
Pa, papa, gołąbku. Czekaj, bo ci torebeczka spada. Ona jak chce wyjść, to przynosi tą torebkę, podaje, żeby jej założyć. Ja wam mówię, no coś przesłodkiego po prostu. Nie mogę z tego renifera. <laughs> A lalki też będziesz wozić? Teraz tutaj, tak? Ale pod taką górkę? Oj, to ciężko chyba ten wózek pchać, co? Róża podczas spacerów, czy to na zakupach zawsze ucieka, a teraz normalnie po prostu nie to dziecko. Tak grzecznie chodzi. Czasami skręca nie w tą stronę, w którą ja chcę iść, ale jak tak sobie tutaj chodzimy w kółko, no to obojętnie gdzie skręcimy. Tylko obawiam się, że Dawid nas już nie znajdzie. Bo troszkę tutaj takie kółeczko zrobiłyśmy. Przed chwilą ją pochwaliłam i już mi ucieka. <laughs> Nie uciekaj, mamie. Bo ci dzieci powypadają z wózka. Nie można z dziećkami w wózku tak szarżować.
Okay.
Okej.
Okay.
Hałas był, tak? Może ktoś też podłogi sobie nowe robi? Tak? Jakie skupienie. A przy tym wózku jeszcze tutaj na dole był taki koszyczek, tylko że go wyjęłam, bo Róża szarżowała w domu po tym wózku, po, po tym wózku. <laughs> Szarżowała z tym wózkiem w domu i wypadał, wiecie, wysuwał się. Tutaj jest kotek, zobacz. Za tobą. Róża, tu za tobą. No powiedz hej, kotku.
Coco, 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 Coco.
Kot ucieka, to znaczy kot ucieka.
Oh yeah!
Ale nie krzycz do kotka, bo kotek się wystraszy.
Coco, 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 Coco.
Koku.
Oh yeah!
Czekaj, bo się zaraz tu przewrócisz.
Now I can
No pożegnaj się z kotkiem, pożegnaj się.
Coco, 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 Coco. Coco.
O, kotek zaraz ci wskoczy do wózka i będziesz go wozić.
Jabł.
<laughs>
Jabł.
Ale się zrobiło pięknie, zobaczcie to drzewo. Ślicznie wygląda. Walczę z dynią. Nie jest to łatwe, nie lubię tego robić. Zobaczcie, jak się ubrudziłam. No hit, po prostu hit. Gorzej niż dziecko. Tutaj mam właśnie ten koszyczek, o którym Wam mówiłam, jak go się wkłada tak pod spód, pod ten wózek. Dobra, ja muszę teraz y, skoczyć na małe zakupy. Muszę kupić taką mocną taśmę dwustronną, y, żeby móc przyczepić y, te rolety. Kupiłam rolety dzień, noc, takie szare i wydaje mi się, że będą bardzo ładnie wyglądały. Mam też tą taśmę, więc niedługo będę walczyć z zasłonami, ale to już na pewno nie dzisiaj. Ja ostatnio w ogóle nie ogarniam życia, totalnie, nie mam czasu na nic. No ostatnio jest po prostu dramat, ale mam nadzieję, że jeszcze trochę i już jakoś sobie to życie zorganizuję, bo na razie po prostu wszystko mnie przerasta, po prostu wszystko mnie przerasta. Co ty tu przyniosłaś? O ty!
B B B B B B B.
Przepraszam bardzo, a pani prawo jazdy posiada? Czy posiada pani prawo jazdy?
Nie, nie,
Nic tam nie grzeb. Zobaczcie, to pojechałam po taśmę dwustronną i po soczewicę. <laughs> O, to jest Dawidek, który przestał jeść mięso.
Tak.
I teraz mama musi gotować dwa obiady dziennie.
Nie musisz. Au.
No a to co będziesz jadł?
No co, nie mogę być wegetarianinem? Nie chcę jeść zwierzątek.
Nie, no możesz, przecież ja nie mówię, przecież absolutnie, ja to absolutnie akceptuję.
Nie chcę zwierzątek.
No to dobrze, to no oczywiście, że dobrze. Tylko trzeba będzie, będziemy Dawid w weekend robić jedzenie i mrozić.
Tak.
Słuchajcie, kupiłam w Lidlu cztery kwiatki.
Trawa bambusowa jest.
I są przepiękne. Dawid, powiedz, czy one nie są przepiękne.
Są.
Są cudowne. Zaraz je postawię w salonie. No jestem po prostu zachwycona nimi. Kosztowały chyba cztery funty sztuka? Chyba tak, tak, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, no. No ale żeby nie było, soczewicę kupiłam, taśmę też kupiłam. I właśnie chcę Wam jeszcze pokazać, to zobaczcie, ja te herbatki kupowałam w Waitrose i one tam są dość drogie, a identyczne mają w Aldiku za funt dziewięćdziesiąt dziewięć. Dokupiłam też sobie takie ziarenka, bo już mi się kończyły.
A właśnie soczewicę myślałam, że mam, a okazało się, że nie mam w ogóle. Chyba że gdzieś ją wsadziłam i po prostu nie pamiętam, nie wiem. Mam całą szafkę zapchaną i będę musiała niedługo zrobić jakieś porządki, bo troszkę się tego wszystkiego nazbierało. No będę coś kombinowała tutaj z tą spiżarnią. Na razie powiesiłam już drążek, muszę jeszcze tylko zerwać naklejkę. I jest tutaj taka jedna zasłonka i chciałabym tutaj dać jeszcze taką drugą zasłonkę, taką samą. Będę musiała dokupić sobie zasłony z Ikea, także będę musiała tam niedługo pojechać i jeszcze też kupić parę rzeczy, ale to na pewno zabiorę Was ze sobą. A kochani, dzisiaj już się żegnam, nie będę Wam pokazywała, jak robię jedzenie, bo po prostu nie mam na to czasu. Mam nadzieję, że rozumiecie, jak jest, ale jutro spróbuję nagrać takiego normalnego vloga od rana do wieczora. Takiego, wiecie, cały dzień ze mną, jak to, to naprawdę wygląda, a nie tylko jakieś takie, wiecie, urywki nagrywane w biegu gdzieś tam przy okazji. Także mam nadzieję, że jutro się uda, a dzisiaj już się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, pa!